O, zaczekaj, rozważ sobie, dokąd wiedzie droga twa, wieczna zguba grozi tobie, na tej drodze pełno zła. Wróć, o wróć do Zbawcy ludzi, Jezus ci podaje dłoń, On cię przyjmie, z grzechu zbudzi, tylko chodź, jak jesteś doń. Dosyć długo się błąkałeś, wciąż spętany w grzechu moc, jednak wroga nie złamałeś, gdyż wciąż w sercu nosisz nos. Wróć, o wróć do Zbawcy ludzi, Jezus ci podaje dłoń, On cię przyjmie, z grzechu zbudzi, tylko chodź, jak jesteś doń. Oto całkiem inne życie, wiedzieć jam jest wolny już, z grzechów czysty przez obmycie, krwią Jezusa Zbawcy dusz. Wróć, o wróć do Zbawcy ludzi, Jezus ci podaje dłoń, On cię przyjmie, z grzechów zbudzi, tylko chodź, jak jesteś doń. Choć niebieskie Pan ma dary dla dusz, co miłują Go, Tobie też da ich bez miary, gdy Go przyjmiesz, wierzysz w to. Wróć, o wróć do Zbawcy ludzi, Jezus ci podaje dłoń, On cię przyjmie, z grzechu zbudzi, tylko chodź, jak jesteś doń. Sam nie możesz się uchronić, weź Go w serce, weź Go w dom. Jezus chce cię zawsze bronić, bo wszechmocnym Panem On. Wróć, o wróć do Zbawcy ludzi, Jezus ci podaje dłoń, On cię przyjmie, z grzechu zbudzi, tylko chodź, jak jesteś doń. Pójdź i rzuć się do stóp Jego, by uwolnił z więzów cię, byś ku chwale Zbawcy swego w Jego mocy podniósł się. Wróć, o wróć do Zbawcy ludzi, Jezus ci podaje dłoń, On cię przyjmie, z grzechu zbudzi, tylko chodź, jak jesteś doń.